Witam, przedstawiam sterownik do zgrzewarki prądu stałego. Mamy dwie płytki. Pierwsza płytka jest to płytka z MOSFETami. Mamy 12 MOSFETów, gdzie jeden ma wydajność około 195 A. Przy 12 MOSFETach, kalkulując, mamy 2340 A prądu stałego. Tutaj mamy szynę prądową wychodzącą, czyli ze sterownika, po którym podajemy prąd do elektrod. Otwór mamy 6 mm. Z drugiej strony mamy diody prostownicze zapobiegające przebiciom przez MOSFETy. Mamy też szynę prądową wchodzącą z otworem 6, tak samo 6 mm. Płytki są wykonane z folii miedzianej grubości 70 mikrometrów. Jest to grubsza folia ze względu na duże obciążenie prądowe. Szyny prądowe są grubości 5 mm. Całość była frezowana na aluminium, z blachy aluminiowej. Teraz tak, druga płytka jest to płytka ze sterownikiem Arduino Nano, wyświetlaczem OLEDowym, enkoderze z przyciskiem. Tutaj mamy element wydrukowany. Tutaj mamy wejście plusa akumulatora z bezpiecznikiem. Na to nakładamy bezpiecznik z podkładkami miedzianymi. Tu plus wchodzi akumulatora, tu mamy wyjście minusowe akumulatora na bezpieczniku. Tu mamy złącze do pedału nożnego. Wpinając tutaj pedał nożny, możemy ręcznie wykonywać zgrzewanie. Płytka ta jest na takich fajnych złączach, goldpinach w podwójnych rzędach, z tej strony, a tu w pojedynczych rzędach. Nakładając jedną płytkę na siebie, jedną na drugą, pokażę tutaj, uzyskujemy jakby pojedynczą, uzyskujemy sterownik fajnie zbudowany, bo jest taki jakby na kanapkę nakładany. Tutaj na encoder mamy wydrukowany taki fajne pokrętło. Nakładamy sobie pokrętło i możemy fajnie tutaj operować prawo, lewo i przycisk. Tutaj jeszcze mamy reset na sterowniku. Teraz podepnę zasilanie do tego sterownika i pokażę, jak wygląda obsługa menu w tym sterowniku. No, wyświetla nam się ekran powitalny, tam się nam wyświetlił, kto był autorem, że na podstawie licencji Arduino i ogólnie takie podstawowe informacje. No teraz wypadł. Nakładamy jeszcze raz pokrętło. Ustawiamy tak, żeby było lepiej widać. Tak, widzimy, że jest czas ustawiony, jest 1 milisekunda, pisze nam czas impulsu. Możemy sobie regulować czas impulsu pokrętłem w prawo, lewo. Wyzwalanie, nie, wchodzenie w menu, klikając tutaj przyciskiem, wchodzimy w podstawowe menu. Mamy tutaj trzy ustawienia, czyli tak autopuls, alarm baterii, ustaw puls. W autopuls, jak sobie wejdziemy, mamy tak, możemy aktywować nasze autopuls lub wyłączyć nasz autopuls, czyli wtedy wejdziemy w sterowanie ręczne. Jak sobie wyłączymy autopuls, to tak jak widzimy, tutaj mamy podświetlone sterowanie ręczne. Jakbyśmy sobie weszli w autopuls i aktywowali, czyli włączymy, mamy sterowanie w autopulsie. Teraz czym jest sterowanie w autopulsie, a czym w ręce? Czyli w autopulsie jest to sterowanie, gdy przykładamy elektrody do zgrzewanego materiału, następuje z opóźnieniem. Tutaj mamy w autopuls jeszcze mamy opóźnienie. Z opóźnieniem tutaj sobie ustawiamy, z jakim opóźnieniem. No, tu mamy nastawione teraz na 2 sekundy, zatwierdzimy, czyli mamy po 2 sekundach autopuls wykonany zgrzew na czasie, tutaj mamy 1 milisekundę, czyli z opóźnieniem, tak jak tam sobie ustawimy na czas, jaki sobie tu ustawimy, wykonujemy zgrzewanie na elektrodach. Mamy jeszcze tutaj trzecią opcję, no to trzecia opcja to jest wyjście, czyli wychodzimy z ustawień. Mamy w podstawowym menu jeszcze alarm baterii. Wchodząc tutaj w alarm baterii, z pokrętłem sobie ustawiamy, na jakim napięciu będzie nas alarmować, znaczy poniżej jakiego napięcia będzie nas informować, że mamy za niskie napięcie na baterii. To jest zależne od tego, jaki pakiet sobie tutaj z baterii podepniemy. Najniższe napięcie możliwe do ustawienia, na którym sterownik będzie pracował, jest to napięcie 7,4 V. Gdy mamy podpiętą baterię 12V, to sobie ustawiamy tutaj na około 11 V napięcie. Jest to napięcie bezpieczne dla akumulatora, poniżej którego akumulator już będzie rozładowany i będzie nam no, nieodpowiednio pracować, będzie mała wydajność prądowa. Dlatego tutaj możemy sobie ustawić, przy jakim napięciu już nas będzie informować o za niskim napięciu, przez co jest tak samo za niska wydajność prądowa i słabszej jakości uzyskamy wtedy zgrzewy, tak? Trzecią opcją mamy jeszcze ustaw puls. No to tutaj na ustaw puls mamy wstępny impuls. Jest to procent czasu impulsu. Podstawową tutaj wartością jest 12%. Jest to 12% z czasu impulsu, który tutaj ustawiliśmy, czyli jak ustawimy na 2 milisekundy, no to przez 2 milisekundy podgrzewa nam, znaczy zgrzewa nam z podpiętą mocowo baterią na elektrodach, wytwarzając łuk elektryczny, wytwarzamy zgrzew, czyli przygrzanie miedzi to nie miedzi, tylko przygrzanie niklu do ogniwa, tak? Teraz tak, no to tutaj przeszliśmy wszystkie ustawienia, no to ustawianie ręczne. Więcej tutaj w podstawowym menu nie ma. Tutaj jeszcze zobaczymy, co nam tutaj podświetla. Podświetla nam tutaj w prawym górnym rogu poziom naładowania baterii. Jeśli mamy baterię już tam poniżej wartości napięcia, które sobie ustawiliśmy, z jakim ma pracować, z jakim, znaczy, przepraszam, z jakim pracujemy napięciem, jeśli będzie poniżej już jakiejś wartości, no to tutaj będzie nam ta bateria pokazywać, że jest mniejszy poziom. Tu po środku mamy to 0W, to jest ilość impulsów, jakie wykonaliśmy. Jest to licznik czasu ilości zgrzewów, jakie wykonaliśmy. Tutaj w lewym górnym no to jest, czy mamy w auto, czy ręcznie sterujemy zgrzewarką. Z podstawowych menu to jest sobie przycisk od resetu. Klikamy przycisk enkodera i klikamy przycisk resetu, trzymając przycisk enkodera przez 5 sekund. Gdy puścimy po 5 sekundach, pokazuje nam się menu systemowe. W menu systemowym mamy trzy ustawienia. Wchodzimy w ustawienia, mamy tak, maksymalny puls. Jest to maksymalny impuls, z jakim możemy zgrzewać. Radzę tutaj nie przekraczać właśnie tej wartości 100-200 milisekund, no ze względu na to, że im dłuższy czas zgrzewania, tym gorzej dla ogniw. I najlepszą praktyką to jest właśnie duży prąd na baterii, około właśnie 1000, nawet no, radziłbym 2000 amper przy czasie tam maksymalnie do 5 milisekund stosować, wtedy najlepszej jakości te zgrzewy uzyskamy.
Maksymalny puls, no to już tutaj sprawdziliśmy. Mamy jeszcze kalibrację baterii, no to to jest właśnie też niezwykle ważna funkcja, czyli ustawiamy sobie napięcie baterii, na jakie napięcie pracujemy z baterią, czyli mierzymy na mierniku napięcie baterii, podpinamy baterię do urządzenia, wchodzimy w skalibruj baterię i jeśli ta bateria ma, tutaj nam wskazuje 17, na przykład 11,8 V, a na mierniku nam wskazało, że ta bateria ma 12,2 V, no to zjeżdżamy stąd na 12,2 i klikamy ustaw. Jest to niezwykle ważna właśnie funkcja w ustawieniach, gdyż na podstawie tego szacuje nam prąd zgrzewania w tej zgrzewarce, gdyż nie mamy tutaj jakby czujników do pomiaru bezpośredniego prądu na elemencie zgrzewanym, tylko to jest poprzez badanie rezystancji na zgrzewanym elemencie z ustawionym napięciem, czyli to napięcie musi być skalibrowane, bo gdyż jest to wartość szacowana tego prądu i napięcia. Teraz tak, w ustawieniach mamy jeszcze tutaj wyjście, no to jak wychodzimy, no to wiadomo, cofamy się. Teraz tak, mamy jeszcze w menu systemowym mamy ekran, to jest ekran, orientacja ekranu, czyli normalny, czyli z tej strony nam się wyświetla do obsługa, lub gdy przekręcimy sobie, no to mamy odwrócony, czyli dla wygody możemy z drugiej strony korzystać ze zgrzewarki. No i mamy jeszcze trzecie, czyli bot, czyli uruchom ponownie zgrzewarkę. Możemy zrestartować tą zgrzewarkę, możemy bezpiecznie zresetować zgrzewarkę lub pełnię zresetować zgrzewarkę. No tutaj pokażę, że gdy na pełnym zresetowaniu zgrzewarki, gdy sobie to klikniemy i przyciśniemy jeszcze raz przyciskiem i teraz gdy naciśniemy reset, to zresetuje nam całe ustawienia w zgrzewarce i gdy mamy tu jakby już ilość impulsów sporą, a chcemy sobie od początku patrzeć przy kolejnej pracy, ile tych zgrzewów wykonaliśmy, no to będziemy mieli pokazane właśnie już zero wartość. No czas impulsu też będzie na 5 milisekund w auto, gdyż to są to podstawowe ustawienia. Mamy też fajne funkcje, czyli tak jakby napięcie niskie baterii, czyli pokazuje nam, gdy bateria ma za niski poziom naładowania lub gdy bateria ma za wysokie napięcie, gdy podepniemy za duże napięcie, czyli powyżej 14 V będzie nam powyżej dokładnie 14,4, czyli na 14,5 V będzie nam wskazywać już, że bateria ma za wysokie napięcie i nie możemy obsługiwać za wysokim napięciem tej zgrzewarki, gdyż no, komponenty tu są dostosowane do maksymalnie do 25 V, ale bezpiecznie jest dla 14 i właśnie 4 V obsługiwać obsługiwać zgrzewarkę, jak i bezpiecznie użytkować, gdyż przy większym napięciu jest ryzyko dla zdrowia też porażenia prądem, więc lepiej użytkować to na mniejszym napięciu, sensownym mniejszym napięciu, czyli na 12 V. Na 12 V uzyskujemy bardzo dobrej jakości zgrzewy przy właśnie dużym prądzie, czyli prądzie takim 1500 A, nawet i 2000 A. No to by było tutaj z prezentacji tej zgrzewarki na tyle.